So she's
Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 13 lat. Kuchnia z Chin. Na stole widzicie jelita wieprzowe nadziewane takim farszem jak gdyby do kiełbasy, a następnie to jest smażone na głębokim tłuszczu. Jest to pokrojone w kawałeczki, smażone na głębokim tłuszczu. Coś smakuje jak polska kiełbasa z grilla. Naprawdę fantastyczne. Jedynie czym się różni, to jest oczywiście kuchnia Suzhou. Tutaj to jest słodki ocet z kawałkami kwiatu osmantusa, także pachnie waniliowo, słodkawo i służy do maczania tych kawałków, nazwijmy to tej kiełbasy. A co jest ciekawe w tej kiełbasie, że ona dodatkowo, że ma nadzienie mięsne, mięso było w niej zanurzone i w takiej zalewie o smaku opartej na chińskim alkoholu podobnym do wódki, który jest zrobiony na prosie. Jest ten alkohol zwykle bardzo mocno, około 55 do 65%. Jest strasznie niedobry w smaku, ale ma bardzo słodkawy smak. Chociaż to nie jest słodki alkohol, ma słodkawy smak. Coś wśród ekspatów porównywane jest coś pomiędzy paliwem diesla, jeśli chodzi o opary i zapach i nie wiem, o smak, jeśli chodzi o smak, natomiast a lukrecją. Jest duża infuzja lukrecji. Nie wiem, czym jest spowodowany ten smak. Starzy lokalsi mówią, że w dawnych czasach nie używano tego smaku w alkoholu chińskim. To jest dopiero wymysł nowych czasów, nowożytnych czasów, lata 70. Tajwańczycy na przykład, czy na Fujianie, czy na Hongkongu mają wciąż ten biały alkohol, ale on jest bezzapachowy, czyli smakuje jak nasza wódka. A tutaj smażone całe takie malutkie rybki. Ktoś gdzieś napisał w komentarzu kiedyś, że to się nazywa w Polsce uklejka. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to jest taka gruba, mięsista, bez ości rybka, długości palca, tylko bardzo mięsista, smażona jak frytki i smażona również ze startym orzechem. Orzechem, jak to się, takim zwykłym, co się używa go do masła orzechowego. Także fantastyczny smak. Mało tego, to jest ostre. To jest bardzo ostre. Ma trzy rodzaje różnych ostrych papryk smażonych i do tego jest smażone na specjalnym tłuszczu, który zawiera infuzję oleju rybnego. Także potencjalna feria smaków i nasycenie smaków jest ogromna. Generalnie ryby po zesmażeniu nie są już takie rybne.
gdyż ten olej się tam wysmaża, wypala, bo to jest olej rybny, jest delikatniejszy niż te wszystkie oleje do smażenia. Natomiast tutaj jest ten olej wprowadzony, olej rybny już jest wprowadzony specjalnie do smażenia, jak na oleju rybnym i do gotowania, gdyż Chińczycy używają dużo olejów rybnych i dużo sosów rybnych do gotowania. Także to jest niesamowita przekąska, fantastyczna i do tego jeszcze te czarne kropeczki, które widzicie, to jest czarny groch. Ugotowany czarny groch, a następnie smażony też na głębokim tłuszczu. Bardzo fajnie to smakuje. Bardzo fajnie się to komplementuje, jeśli chodzi o danie. No i ten orzech taki, wysmażony orzech, on po wyrzuceniu go na stół jakby odsącza ten tłuszcz od tej ryby. Także to nie jest takie tłuste, mimo że wydaje się, że to jest tłuste. Tego startego orzecha się nie je, bo on właśnie zawiera w sobie bardzo dużo tłuszczu. Lokalsi to jedzą, o dziwo. Lokalsi to jedzą. Ilości tłuszczu, jakie oni pochłaniają, zarówno mężczyźni, jak i kobiety, to jest szokujące w kuchni codziennej. Natomiast no, trzymają bardzo fajną, super zdrową linię. A tutaj to się nazywa he fan. Rodzaj nudli, rodzaj makaronów robionych z ryżu, z mąki ryżowej, która jest wymieszana z wodą, odciskana, następnie rozlewana na taką wielką tacę. I taka cieniuteńka warstewka tego filmu makaronowego jest klejona z makaronem. I do tego są wkrajane wąskie kiełki. To, co widzicie, to są wąskie kiełki... Nie, kłącza, nie, kiełki, bo to jest szczypiorek czosnkowy. Te białe i zielone kiełki to jest szczypiorek czosnkowy. Nie jest to ostre, jest to fajne w smaku, bo szczypiorek czosnkowy nie jest tak mocny jak szczypiorek, ta główka szczypiorku i ząbki szczypiorku. Do tego jest ciemny kolor jest wzmocniony czerwonym cukrem oraz sosem sojowym. Także fantastyczny smak. Unikam karbohydratów, węglowodanów, ale to jest jakoś moja ulubiona tutaj potrawa, jeśli chodzi o potrawy ryżowe czy potrawy oparte na węglowodanach w Chinach. Bardzo mi to smakuje. Dzisiaj to był taki dzień jakiś, bardzo brakowało węglowodanów i najlepszym chyba wyborem na zjedzenie węglowodanów są ryżowe, które bardzo szybko są przyswajane, są o wysokiej zawartości cukru, stąd też dają bardzo dużo energii i są bardzo smaczne. Wkrojone do tego są drobniusieńkie płateczki wołowiny, suszonej wołowiny, która została tam namoczona w jakichś tam sosach. Nie znam dokładnie Jak ta wołowina jest przygotowywana? Jest to głównie ta część mięsa z wołowiny lokalsi używają do gotowania z łydki. To jest w gruncie rzeczy taka dosyć twarda wołowina, ale oni to tak marynują i przygotowują na pół słodko i z wszelkiego rodzaju octami i sosami, że to się fantastycznie nadaje do gotowania i wzmacnia smak potraw, które są w gruncie rzeczy... Bez tego mięsa nie miałyby takiego smaku, gdyż kuchnia wegetariańska, jeśli byśmy oddzielili mięso od kuchni wegetariańskiej od chińskiej, jest w gruncie rzeczy bez smaku. To mięso, te kawałeczki drobne, smakowe mięsa powodują, że to jedzenie, że te dania nabierają smaku, koloru. Infuzja troszeczkę tych sosów mięsnych powoduje, że one są bardzo smaczne. Generalnie Chińczycy jedzą mięso, ale nie jedzą w codziennych porcjach, w codziennym gotowaniu tak dużo jak czy to Europejczycy, czy Euroamerykanie. A tutaj z lewej strony zupa z ogórka wodnego. Ogórek wodny to jest taka w gruncie rzeczy eufemizm na strzykwę. Strzykwa to jest rodzaj pijawki takiej, która żyje na dnie oceanu, czy również mają tą odmianę tutaj przybrzeżną, troszeczkę tańszą. Ciekawe jest, że właśnie ten ogórek wodny, czy ta strzykwa, to są te małe, te długie, te duże są bardzo drogie, te małe są bardzo tanie, bo są produkowane w farmach. Starte z góry brązowe, to co te włoski widzicie, to jest mięso wieprzowe suszone, starte. Kawałki suszonej ryby, ten taki X, o tutaj łyżka go wrzuciła do zupy. <clears throat> I ten ogórek jest zwykle po zebraniu wyczyszczony, no to właśnie to. Wyczyszczony i suszony. Głównie jest suszony i używają go do robienia tego typu zup. Jak tutaj widzicie, to jest zupa robiona właśnie, gotowane, suszone, te suszone właśnie ogórki morskie, czyli te strzykwy są następnie długo gotowane, aż spowodują powstanie takiego mocnego buliona, a następnie są zagęszczane mąką kukuradzianą, z kukurydzy, która daje temu właśnie taki żółty kolor. Jest to bardzo fajne, bardzo gorąca. Dzisiaj akurat był bardzo zimny dzień, wiosna do nas późno przyszła. I ta zupa powoduje, jest taka rozgrzewająca, a przy okazji jest to część kultury lekarstw oraz medycyny chińskiej, gdyż ta zupa właśnie z ogórka powoduje jak gdyby wypychanie zimna z organizmu. No i tradycyjnie pierożki, tym razem pierożki z szczypiorkiem i z krewetkami. Krewetki lokalne ze słodkich wód. Bardzo dobra, fajna kombinacja. Podawane jest jako dim sum, czyli duszone na drewnianych takich sitach, na takich drewnianych bambusowych opakowaniach. Większość kuchni robiona na parze tego typu potraw to jest południe Chin.
Hongkong. Natomiast zwykle jest kojarzona z południem Chin, z Hongkongiem, natomiast w całych Chinach się to robi, na tych bambusowych pudełeczkach do gotowania tego na parze. Bardzo dobre, bardzo delikatne. Mąka również i zrobiony pieróg jest z mąki ryżowej. Przez to jest bardzo delikatny, nie wymaga długiego gotowania, bardzo szybko się go na parze go gotuje, stąd też to nadzienie w środku, które jest zrobione, nie jest przygotowane, nie jest rozgotowane i ma taką delikatny smak półgotowanego jedzenia, stąd też jest takie lekkie. Kiedyś rozmawiałem z kucharzem, <clears throat> który posiada szkołę gotowania tutaj w Suzhou i on właśnie opowiedział, że ta niskokaloryczność kuchni jest przez to taka łatwa w strawieniu, przez to, że wiele warzyw, potraw, mięs jest gotowana do połowy. Stąd też nie zawierają, przynajmniej w jego opinii, tak trudno, ciężko strawnych komponentów. Tutaj widzicie, akurat to, co tutaj widzę, to jest kulka mięsna z krewetek, czyli te krewetki są pociachane, pomielone, a następnie wymieszane tam z mięsem ryby, czy dla smaku ze szczypiorkiem i zwykle dodają dużo imbiru do tego, także ma taką bardzo pachnąca jest i jak się ją rozgryzie w ustach tego pierożka, to wybucha taka feria smaków, paleta smakowa jest, rozlewa się po podniebieniu, począwszy od rybnej, poprzez lekko szczypiorkową, czuć słodkie krewetki, no i również ten imbir, imbir jest taką ciekawą w gruncie rzeczy, ciekawym w gruncie rzeczy korzeniem, bo jest słodko piekący, ale ma taką właśnie tą, nie wiem jak to działa, że dodaje w smaku potraw, dodaje smaku potraw właśnie tej takiej głębi i tej smakowitości. Próbowałem parę razy w domu gotować tak dla spróbowania różne potrawy zachodnioeuropejskie, używając właśnie imbiru i o dziwo, bardzo fajnie to smakuje. Ostatnio robiłem sobie steka i wkroiłem drobne płateczki imbiru do oleju, żeby włożyć ten smak imbiru w olej. Następnie imbir usunąłem z tego oleju, zostawiłem ten taki olej z tą infuzją tego imbiru. No i następnie wysmażyłem na nim steka, takiego steka wysmażonego na styl francuski. No bardzo dobrze to smakowało i ten imbir tak dodał lekkości. Zwykle steki są ciężkie. Po zjedzeniu steka jest takie uczucie ciężkości. Natomiast z imbirem ten stek właśnie nie był aż tak ciężki i bardzo fajnie smakował, bardzo lekko smakował. Nie było takiego dziwnego uczucia ciężkości, jak czasami steki powodują i ciężka wołowina. Stąd też bardzo fajne doświadczenie smakowe.
Tego typu kuchnia w gruncie rzeczy to są drobne dania, to nie są duże dania, na dwie osoby w zupełności kompletnie wystarczy, ale potrafią dosyć fajnie nasycić. No, koszt takiego lunchu, który tutaj widzicie, to był około 20 dolarów, 25 dolarów. Nie jest drogo. Nie jest drogo, szczególnie jak się jada na wsi. Chiny są duże, stąd też mogą się różnić miejsca, jeśli chodzi o ceny. Taki lunch może kosztować w centrum miasta nawet i 50 dolarów. Natomiast po wsiach to jest tanie, bo to są tanie chłopskie potrawy. W ogóle chińska kuchnia to jest chłopska kuchnia. Nie ma tutaj zbytniej zarówno prezentacji, ani również wymyślnych dekoracji na tych talerzach. Także to, co ludzie po wsiach jadali, to jadało się i w restauracjach, i też się jadało w możniejszych domach. To teraz się zresztą tak jada. Bywając czasami na spotkaniach, czy tam biznesowych, czy spotkaniach towarzyskich w tych tak zwanych lepszych restauracjach, zauważyłem, że podaje się również podobne kulinarne cuda, jedynie tylko różni się prezentacja. Przyznam osobiście, że nie widziałem jakichś takich specyfików potraw prezentowanych czy gotowanych w postaci fuzji różnych kuchni, jak to ma miejsce na zachodzie, i również takich prezentacji, które są bardzo kolorystyczne i bardzo wymyślne na talerzach. Tutaj zwykle się normalnie gotuje to tak bardzo szybko. Zresztą w ogóle kuchnia chińska, jeśli chodzi o gotowanie, jest szybka. Wrzuca się na talerz i jest jak jest. Także to nawet czasami nie wygląda estetycznie, muszę przyznać, jak się już troszeczkę rozciapie, to zwróćcie uwagę na ten ryż po prawej stronie. Gdybym nie wiedział, że to jest taka fantastyczna potrawa, to bym się dwa razy zastanowił, zanim bym ją zamówił w restauracji. Generalnie w restauracjach oni mają zrobione, w dużej ilości restauracji mają zrobione potrawy, atrapy potrawy z wosku, także które wyglądają i oddają kolorystykę, jak i wygląd potrawy. I można sobie wybierać potrawy, wskazując je palcem. Nie wiem, ta moda przyszła z Japonii, bo w Japonii, jak pracowałem w Japonii, to praktycznie każda restauracja ma tam właśnie na wystawie zrobione z wosku właśnie takie atrapy potraw, żeby pokazać, jak atrakcyjnie to wygląda. Ta połyskliwość tego wosku, jak i również kolorowanie tego wosku i robienie tych właśnie modeli potraw z wosku powoduje, że one wyglądają jak prawdziwe. Także trudno rozróżnić, czy to jest prawdziwe danie, czy to jest wosk. I dlatego myślę, że tego typu prezentacje są łatwiejsze. Pierwszy raz przyjeżdżając do Chin w 2003 roku byłem w Hongkongu i na Tajwanie. Dzięki właśnie temu, że właśnie te imitacje woskowe są w witrynach, łatwiej mi było zamówić dania. Co myślałem, patrząc na dania, było mi łatwiej podjąć decyzję, oceniając w gruncie rzeczy wzrokowo, czy mój żołądek to przyjmie, czy nie.
Nawet nie zdając sobie sprawy, co było w środku. Na początku pamiętam, przyjeżdżając, będąc w Hongkongu, Tajwanie, głównie jadałem smażone na głębokim tłuszczu. W gruncie rzeczy to była kuchnia japońska. Bardzo duży wpływ kuchni japońskiej, czyli wszystkiego rodzaju smażone kurczaki, ryby, czy też wieprzowina na głębokim tłuszczu w panierze. Także to tak wyglądało troszeczkę kotletowato, bo takie w gruncie rzeczy były upodobania ludzi z zachodu. No i oczywiście warzywa, co w gruncie rzeczy było dobre, bo to na początku pomogło uniknąć wszelkiego rodzaju infekcji układu pokarmowego, gdyż tutaj jest całkiem inna fauna bakteryjna i flora bakteryjna, stąd też wszyscy, którzy przyjeżdżają pierwszy raz, nawet i do Suzhou, który jest w gruncie rzeczy bardzo czystym miastem i ma bardzo czystą kuchnię i bardzo delikatną, zresztą co tutaj widzicie, wciąż cierpią <laughs> przez pierwszy tydzień czy tam 2 tygodnie na różnego rodzaju doznania takie żołądkowe, właśnie ze względu na inną florę, faunę bakteryjną. Stąd też to było fajne doznanie. Co jeszcze mogę powiedzieć o tej kuchni? To wszystkie te trzy potrawy miały infuzję sosu i infuzję oleju rybnego. Nie wiem, czy to było zachcianka kucharza, czy to akurat w tej wiosce takie są, bo tutaj praktycznie co wioska, co 5 kilometrów to mają inną kuchnię i mają inny rodzaj jedzenia. Tu jestem we wsi, której właśnie tego typu rodzaj lunchów jest serwowany. Natomiast 10 kilometrów dalej jest wieś, która tylko serwuje baraninę. Nie jesteśmy w żadnych górach. Jesteśmy tutaj na prowincji od Suzhou jakieś 20-30 kilometrów, ale wioska od wioski może się różnić diametralnie jedzeniem. Nie wiem właśnie, czym to jest spowodowane, właśnie ta wioskowa kulinarność, czy ta wioskowa wybór tych potraw. Nie wiem, czy to jest specjalizacja pod klientelę, czy to jest po prostu, no, Chiny są tak różnorodne. W gruncie rzeczy to jest potężny kraj o powierzchni równej praktycznie USA. I stąd też ciekawostką właśnie, że w gruncie rzeczy każda wioska może się różnić kuchnią i rodzajem serwowanych smakołyków i niekoniecznie muszą one być podobne do siebie. Byłem ostatnio w jakiejś wiosce, w której wszystko było golonki, ale to były golonki tak, golonki w słonym sosie sojowym, w słodkim sosie sojowym i w winnym sosie sojowym. Także było do wyboru, do koloru tych golonek. One najpierw były gotowane bardzo długo na parze, a następnie były zawieszane w takich głębokich piecach i wysmażana była ta skóra z zewnątrz. Fantastyczne doznanie smakowe, ale co szokuje właśnie, że kuchnia Suzhou to jest głównie kuchnia ryb, wodorostów, warzyw oraz ryżu. Natomiast ta kuchnia w tej wiosce to było wszystko oparte na ciężkiej wieprzowinie, takiej prawie bym powiedział, że jakby niemieckiej czy bawarskiej kuchni. Nie wiem właśnie, skąd to się wzięło i to jest w gruncie rzeczy niedaleko, bo też również 20-30 km i również miasto wodne, czyli położone na kanałach i na rzeczkach, także posiadające dużą ilość ryb i różnego rodzaju owoców rzecznych. Myślę, że Wam się podobało. Tyle na tyle. To jest chiński biznes, kuchnia z Chin. Mam na imię Jarek. Pozdrawiam serdecznie rodaków na świecie i wszechświecie. Smacznego!